Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest czwartek, jak zaczynam tego vloga, kolejny vlogtoberowy, czyli październikowy. Jadę właśnie do biura, bo to jest jeden z tych dni w tygodniu, kiedy muszę się tam pojawić. Mam ze sobą lunch, który zabrałem, obiad. Wkradają mi się tutaj słowa angielskie, tak to bywa. I co? Pokażę Wam, jak będę spędzał mój dzień i chciałem też pomówić w ciekawym temacie. Przechodzimy na drugą stronę, idę teraz na tramwaj. No i co? Zapraszam Was serdecznie na ten dzisiejszy film. Rana już tutaj działają, śmieci wywożą. A propos Karima, żebyście wiedzieli, że nie jest sam, nie zostawiłem go w domu. Dzisiaj Anna miała taką możliwość, żeby po prostu z nim zostać, bo mogła wziąć pracę do domu. Raz na czas jej się tak zdarza i nie musimy wtedy angażować jej mamy, żeby przyjeżdżała. Ja nie byłem już w biurze ponad 2 tygodnie, bo raz, albo i więcej, bo byłem w Polsce, później byliśmy na Åland Island, no i tak dalej. Także ja już zapomniałem nawet, jak to jest pracować z biura. Policjant, który steruje ruchem i bardzo dobrze, bo to skrzyżowanie jest trudne, żeby wyjechać z tej ulicy, która prowadzi tam od nas, bo nikt nie chce was puścić. Tutaj kierowcy myślą tylko o sobie i rzadko się zdarza, żeby któryś był na tyle uprzejmy i pozwolił wam jechać. Przystanek tramwajowy. Stoi tu jakiś, czeka na mnie czy nie? Jest tramwaj numer 10, tam też stał, ale w kolejce do odjazdu, a ten już jest przygotowany i będzie ruszał za chwilę. Właściwie to już ruszył. Trochę przystanków mnie czeka, ale dzisiaj udało się wyjść trochę wcześniej rano, więc nie powinien tak być późno w pracy. Jest, dojechałem już do pracy, wysiadłem z tramwaju, jest godzina za 5 dziewiąta, także jestem w miarę punktualny. <laughs> Honda czerwona, Karimowi by się spodobała. Widać już budynek, do którego będę wchodził. Pracuję na 7. piętrze, to tak przypominam, bo po prostu nie każdy musi tego pamiętać. No i co? Słychać jakiś sygnał, alarm, nie wiem, co tam się dzieje. Tu jest po lewej stronie restauracja, na zdrowie, na rok. <laughs> Co na tatę bym raczej mógł powiedzieć, jak sobie ktoś kichnie. To jest właśnie wejście. Mam przerwę teraz obiadową. Grzeję sobie właśnie obiad w mikrofalówce. Nie lubię tych mikrofali, ale nie mam tutaj innej możliwości, bo nie ma przecież kuchenki gazowej, tak? No i jak zjem, to wyjdę też na zewnątrz, żeby tutaj trochę połazić po okolicy i porozmawiać w temacie dzisiejszego odcinka. Myślę, że to, co zaproponuję, to będzie ciekawa historia.
Także tak to jest. W pracy dzisiaj miałem tak, jak się to mówi tutaj po rumuńsku, asza shiasza, czyli tak jako tako. Nie jest za dużo, nie jest za mało. Jestem sam dzisiaj z polskiego teamu, tylko w biurze. Ewa jest trochę chora i została w domu. Krystian z jakiegoś powodu nie przyszedł po raz kolejny do biura, a Anka ma urlop i gdzieś pojechała chyba, także tak się przedstawia sytuacja. Za minutę będę miał ciepłe jedzenie. Jestem na zewnątrz, ładna pogoda, słońce świeci, 21 stopni, to jest po prostu idealnie jak na Rumunię. Skończyły się upały i nadchodzi jesień. Idę teraz w kierunku tam osiedla. Chcę wam pokazać, jak wygląda to osiedle, takie nowoczesne. Może nie wszyscy jeszcze widzieli, czasami tutaj nagrywam, chodząc właśnie wokół miejsca, w którym pracuję, ale dołączają nowi widzowie, więc pewnie jak zaczną od tego vloga oglądanie ten nasz kanał, no to będą mieli okazję zobaczyć właśnie, jak wygląda Bukareszt. A jest to takie miasto kontrastów, jak widzicie. Tutaj jest takie osiedle nowoczesne, a tam dalej pokażę wam, jakie są stare bloki. No i przejdę oczywiście do tematu dzisiejszego odcinka. A temu, co się tutaj stało? <laughs> Nie no, ładnie go załatwiły gołębie. Jak już tak przechodzę i filmuję, to zobaczcie, jak ktoś da tak wycieraczki do góry, to jest oznaka, że źle zaparkował, nie powinien tutaj stawać. No i w sumie by się zgadzało, bo zajął prawie cały chodnik. Taki kontrast chciałem wam pokazać. Zobaczcie. Nowy budynek, nowo powstały, no nie wiem, no parę lat temu pewnie, tak? I tutaj taki kontrast, stary budynek, stary blok i tam też stare osiedle po drugiej stronie, tam po drugiej stronie ulicy. I teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Ja zacząłem moją pracę w Rumunii w 2018 roku. Jejku, to już minęło rocznikowo 7 lat. Będzie siódmy rok w listopadzie, dokładnie drugiego, jak jestem tutaj w tym kraju. I pamiętam moją pierwszą pracę i z nią się wiąże właśnie ta historia mojego kolegi, którego wyrzucili na moich oczach w miejscu, w którym pracowaliśmy, ale nie w pierwszej pracy, tylko w następnej, w której go spotkałem, ale do tego przejdę za chwilę. Tylko chciałem tak opowiedzieć jeszcze, jak to było na początku tej mojej kariery zawodowej, jakkolwiek to można nazwać. Chociaż byli tacy, którzy mi wypominali w komentarzach, że karierę to się ten robi, jak... I tam mieli swoje jakieś wywody. Po prostu tak się mówi, tylko potocznie, nie łapcie mnie za słowa.
Było jak było. Zacząłem moją pracę i pamiętam to jak dziś, że taki trochę wszedłem przestraszony, nie wiadomo co mnie czeka. Wszedłem do tego biura, już byłem po tych wszystkich rozmowach kwalifikacyjnych, podpisałem umowę, wszystkie dokumenty skompletowane i tak dalej. No i miałem zacząć, jeszcze miałem wcześniej trening taki tygodniowy, niektórzy się wykruszyli na tym treningu i po prostu sami zrezygnowali, bo im się nie podobało, ale ja byłem zawzięty i po prostu wiedziałem, że muszę tą pracę utrzymać, że to jest pierwsza jakaś szansa, okazja, żeby się gdzieś zahaczyć i zacząć tutaj no, cokolwiek robić w tej Rumunii, tak, żebym nie poszedł, nie wiem gdzie, no co, na Glovo. Wtedy jeszcze nie były takie popularne dla tych ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają do Rumunii, dla imigrantów. No więc stwierdziłem, że muszę się wziąć za siebie. No i tak też było. I pamiętam ten pierwszy dzień, jak przyszedłem do pracy, zobaczyłem Polaków. Było ich naprawdę sporo w teamie i tam był między innymi właśnie Piotrek, którego poznałem. No i na początku, wiadomo, z każdym musiałem się tam zaznajomić, porozmawiać i tak dalej. On sprawiał takie wrażenie, że naprawdę dużo umie, tak bardzo szybko się uczył, był dobry w tej pracy, dobrze obsługiwał klientów, odbierał te telefony, pomagał ludziom faktycznie, no i miał pojęcie o tej pracy, którą wykonywał. Wszyscy mówili i chwalili go. I generalnie mieliśmy takiego przełożonego, takiego team lidera, Dominik, miał na imię, no, już nie pracuje w tej firmie. I on wtedy mówił, no tak kiedyś na jakiejś przerwie rozmawiałem z nim, mówi tak, no Piotrek jest dobry i ten tylko, że czasami nie przychodzi do pracy <laughs> przez parę dni i przynosi jakieś zwolnienie albo coś. No i to mi już tak dało trochę wtedy do myślenia. No i co? I okazało się, że minęło trochę czasu, jak ja tam popracowałem, parę razy go zobaczyłem, no i on już kompletnie nie przyszedł. Nie przyszedł, nie dał żadnego zwolnienia, nie było go chyba z tydzień w pracy, no i po prostu go zwolnili. Jak już filmuję motory, bo lubię to robić, Karim uwielbia motory, jest takim pasjonatą od samego dziecka i małego, to chciałem wam pokazać, jaki stoi zaparkowany, a wcześniej jak szedłem, to koło Lidla był też Harley Davidson, a to nie jest jakiś, nie wiem, co to jest za motor. Po prostu motor. Tutaj sobie przycupnę, lubię w tym miejscu czasami siedzieć i nagrywać. Jest taki budynek, ruina. I co teraz w związku z Piotrkiem? Wtedy go zwolnili.
I minął jakiś czas, jak ja szukałem drugiej mojej pracy w Rumunii, ponieważ w tej pierwszej cały czas były zmiany popołudniowe, mijaliśmy się za mną, cały czas widzieliśmy się tylko w weekendy i byłem zmotywowany do tego, żeby znaleźć inną, nową pracę. No i znalazłem. W tej pierwszej byłem około pół roku, dokładnie pół roku. No i jak dostałem ofertę tej pracy w innej firmie, to już miałem zaczynać pierwszego dnia i patrzę się, idzie jakiś gość. Ja sobie myślę, to chyba jest ten Piotrek. To jest chyba Piotrek z tej pierwszej pracy, w której ja byłem i go tam poznałem. Ale tak jakoś gdzieś mi tam znikł, poszedł gdzieś, nie wiem, do łazienki czy coś. I ja poszedłem na górę. Pamiętam ten pierwszy dzień w tej pracy, nigdy go też nie zapomnę. I spotkałem się z nowym menadżerem, z nowym team liderem. Zresztą bardzo fajni ludzie, bardzo ich miło też wspominam z tej pracy. I patrzę się, faktycznie idzie Piotrek. Ja sobie myślę, o, no to idą trochę problemy, tak? Ja już tak sobie pomyślałem, ponieważ wtedy dał się Piotrek poznać z tej strony, że był taki problematyczny w każdym miejscu, że już był w wielu firmach w Bukareszcie i z każdej pracy go po prostu zwalniali, no bo nie przychodził, bo bumelował. Dlaczego? No po prostu miał problem z alkoholem. Jak złapał taki cug alkoholowy, no to trwało to po prostu długo, nawet i tydzień. I ja sobie myślę, no to ciekawe, jak to będzie z Piotrkiem w tej pracy, w której się spotkaliśmy. Oczywiście na początku i widać było, że on był taki gość inteligentny i naprawdę moim zdaniem się marnował, bo tu muszę powiedzieć szczerze, pozytywne rzeczy na jego temat. I co? I uczył się szybciej ode mnie też w tej pracy, jakoś tak wszystko zaskakiwał, lepiej mu to szło. I co? I po prostu pracowaliśmy tam. Minął tydzień. I po tygodniu czasu Piotrka nie ma, poniedziałek. I pisze mi tam SMS-a, że no nie przyjdzie, bo się źle czuje. Później wtorek, ja czekam, czy Piotrek przyjdzie, czy będzie w pracy, czy się pojawi. Okazuje się, że go też nie ma. I później też mi coś tam pisał, że dalej z nim nie tak jest niedobrze. I przyszła środa, już później nie odpowiadał na SMS-y i tak dalej, aż do piątku. I powiem wam za chwilę, tylko ktoś włączył telewizor tam naprzeciwko i jest otwarte okno i mnie rozprasza. Zmienię miejsce. Tam się dzieje jakaś akcja u kogoś w domu. Odszedłem kawałek dalej, myślę, że tu będzie lepiej kontynuować, już mnie chyba nic nie rozprasza. No i co? Przyszedł piątek i Piotrek przyszedł do pracy. Mnie się pytali, co z Piotrkiem, czy coś wiem na jego temat. Ja mówię, no tyle wiem, co wam powiedział, że się źle czuje i po prostu go nie ma. Nie, w piątek nie przyszedł, przyszedł w poniedziałek, przepraszam.
Po całym tym tygodniu, jeszcze weekend musiał przecież przelecieć, bo weekend był ważny do tego, żeby imprezować. Albo nie wiem, jak on to robił, czy imprezował, czy w samotności, bo miał ten problem z alkoholem. Nie śmieję się z tego, uważam, że miał chłopak problem i się, tak jak mówię, marnował, bo był naprawdę bardzo zdolny i świetnie znał angielski i w każdej pracy naprawdę radził sobie dobrze, tylko żeby po prostu chodził do tej pracy, żeby chodził i no nie no, można nie przyjść, można wziąć urlop, można faktycznie wziąć jakieś chorobowe i tak dalej, ale no trzeba mieć na to jakiś papier, tak, jak to się mówi. Więc tak to wyszło, że przyszedł w poniedziałek i wtedy Piotrek od razu został wezwany do działu kadr, HR, my to tak tu nazywamy, tak? No i tam miał rozmowę i z takim menadżerem Lucjanem, i z panią, chyba Georgianą, ona miała na imię, pani taka główna kadrowa. No i co, wyszedł taki zdenerwowany, no bo usłyszał, że go zwalniają wtedy właśnie z tej pracy. I przyszedł, podszedł do mnie, ja mówię, no i co, on takim zdenerwowanym, uniesionym głosem mówi, no czego się mogłeś spodziewać? No wyrzucili mnie, powiedział to oczywiście w jakichś bardziej mocnych słowach. I zaczął się pakować i wtedy wyszedł nasz menadżer Lucjan i on mówi wtedy, to ja cię odprowadzę do drzwi i tak dalej, ale mówił do niego spokojnie. A ten mówi, ja wiem, co mam robić, i wziął identyfikator i rzucił w tego menadżera. Ja sobie myślę, jesteś, co ten gość robi, co on odczynia. Jeszcze mu się tak ręce trzęsły, on chyba był taki przepity po całym tym tygodniu tego picia, tak? I chyba przez to był taki trochę zdenerwowany też między innymi. No jak rzucił tym identyfikatorem, ten spadł na ziemię, ten się tak, Lucjan popatrzył na Piotrka, ten wyszedł i już nigdy więcej Piotrka w życiu nie widziałem. Później po tym całym zdarzeniu też mnie wykasował z Facebook'a, nie chciał mieć ze mną nic wspólnego, żeby ze mną rozmawiać, żeby mieć jakikolwiek kontakt. No i od tamtej pory go nie widzę. Wtedy miałem też po tej całej sytuacji, po tym zajściu rozmowę z menadżerem, z Lucjanem. On mnie przepraszał za zaistniałą sytuację. Ja mówię, przecież to nie jest twoja wina, on się tak zachował. Ja mówię, ja byłem trochę zaskoczony, że Piotrek tutaj przyszedł do tej pracy. Nie chciałem wcześniej niczego mówić, no bo nie chciałem go oceniać na podstawie tego doświadczenia, jakie miałem z nim wcześniej, ale wiedziałem, że mogą być właśnie takie problemy.
I że on ma jakiś problem właśnie z alkoholem i dlatego zawala pracę i po prostu do niej nie przychodzi. No i tak się stało też w tym wypadku. Ja opowiadałem kiedyś tą historię i później ludzie mi zarzucali, że ja menadżerowi donoszę. Nie doniosłem menadżerowi niczego, bo przecież ja opowiedziałem mu, jak już Piotrek został wyrzucony z pracy i to z hukiem i wyleciał, po prostu poszedł. On już tam nie pracował, więc mogłem mieć chwilę szczerości z menadżerem i powiedzieć mu, co sądziłem, że się głupio czułem w tej sytuacji też, jak on rzucił tym identyfikatorem w niego, że nie było to dobre zachowanie, źle to wyglądało, że trzeba mieć jakiś szacunek do drugiego człowieka. Ale nie wiem, niektórzy albo słuchali to bez dźwięku wtedy tamtego gdzieś vloga, jak to było, jak opowiadałem ogólnie o moich pracach, ale dzisiaj chciałem przytoczyć tą historię, bo uważam, że jest ciekawa i też, żeby ona była taką, nie wiem, lekcją, jakąś nauczką, jakimś wnioskiem do wyciągnięcia, refleksją, żeby wszyscy też wiedzieli, mieli to na względzie, jak właśnie alkohol może zniszczyć człowieka i do czego doprowadzić, że no po prostu można być zdolnym, można być bardzo inteligentnym, ale no nie da się w ten sposób egzystować w żadnej pracy. I Piotrek nie dał rady tego zrobić w żadnej innej firmie w Rumunii. Regularnie gdzieś był zawsze przyjmowany, bo on robił dobre wrażenie na początku swoją błyskotliwością, umiejętnościami i tak dalej, no ale później życie weryfikowało właśnie z tego powodu, że nie przychodził do pracy. No to też był zwalniany. I tak było właśnie w tym przypadku, jak pracowaliśmy w tej drugiej firmie i o czym wam teraz opowiadam. Na to zajście z menadżerem, tak jak mówię, już było i ta rozmowa, mówię o tej rozmowie teraz, była po tym, jak on już wyszedł, więcej go nie było, więcej go nie widziałem w moim życiu, więc jak ktoś tu będzie pisał jakiś komentarz, że donoszę, no to nie donosiłem. No ale to trzeba czasami łopatologicznie wytłumaczyć. Koniec mojej przerwy, chyba ją trochę nadłużyłem, parę minut, ale nie ma to jakiegoś większego znaczenia. I tak jak jesteśmy wszyscy w biurze, właściwie to dzisiaj jest tylko mój menadżer Katalin, który zastępuje Timę, która urodziła dziecko, urodziła córeczkę. Widziałem zdjęcie, ale nie będę tu wstawiał, bo ona tylko między nami po prostu udostępniła. Nie czuję się gdzieś komfortowo, żeby akurat z wami się dzielić, ale no piękna, piękna dziewczynka, tak mała. I no i co, jej nie będzie Timei, mojej szefowej, do przyszłego roku. Ona nie chce korzystać 2 lata z tego urlopu macierzyńskiego, tylko rok, ale zobaczymy, jak będzie. Życie też to zweryfikuje, bo może być różnie. Katalin też był jakimś menadżerem, ale po prostu nie był za nasz team odpowiedzialny, a teraz jest. No i dzisiaj on jest właśnie w pracy, bardzo miły też człowiek. Nie mówię, żeby się podlizywać, jak ktoś to kiedyś też napisał, mówię po prostu szczerze, jak jest. No i Sofia jest dzisiaj z niemieckiego teamu, tylko w biurze, no a reszty nie ma, tak jak mówiłem wcześniej, od nas z Polski nikogo. Dziewczyny z niemieckiego jeszcze Beatrice nie ma. I jeszcze kogoś tam nie ma. Marina, o, Mariny też nie ma. Nie wiem, pracują chyba z domu, bo widziałem je zalogowane. No i tyle. Także koniec przerwy. No i odezwę się do Was, jak wyjdę z pracy i będę jeszcze wracał do domu. Jeszcze nie koniec tego dzisiejszego vloga, ale temat, który chciałem przybliżyć, to już jest po prostu omówiony. Koniec pracy na dzisiaj. Idę teraz na stację metra, jakoś lepiej mi się wraca pociągiem, a z kolei do pracy jak jadę, to lepiej jest tramwajem. Metro jest po drugiej stronie ulicy. Właśnie do metra muszę kupić bilet. Tam siedział taki pan ochroniarz, ale trzeba uważać oczywiście z filmowaniem tutaj w metrze, bo oni tak, jak to się mówi, rozganiają, żeby tego nie robić. Nie wiem z jakiej właściwie przyczyny. Przecież tutaj nie ma nic takiego, co by było zakazane, ale nieważne. Idę, zaraz powinien pociąg przyjechać. Jakiś właściwie już słychać nadjeżdżający. Jestem teraz na stacji Eroilor, muszę się przesiąść, później do Piața Unirii i później znowu się przesiąść, także jest tych przesiadek teraz tutaj trochę sporo, żeby się dostać tam na Dimitrie Leonida. I tam była nowa część metra, a tutaj jest stara. No i idę na pociąg, bo muszę biec, bo już przyjechał. Nie zdążę, zdążę, wepcham się tutaj do ludzi. Jest, jest. Dojechałem do Piața Unirii, zobaczcie, jakie tłumy tutaj ludzi idą za mną, przede mną. Tak dużo wszystkich, wszyscy wracają z pracy. A ja idę teraz na kolejny przystanek, żeby w końcu dojechać do Popești-Leordeni. Kiedyś to metro mi się wydawało nieosiągalne, w tym sensie, że nie wiedziałem, jak się tu poruszać, który przystanek, jak przejść z jednego tunelu na drugi tunel. I było to dla mnie tak zagmatwane, ale teraz się w tym odnajduję po prostu już z zamkniętymi oczami. No tyle będąc w tym mieście, no to Wypadałoby, żeby tak było. Przyjechał właśnie pociąg, także wsiadam. Dojechałem już do Popeszti-Lordeni, idę w kierunku domu. Zobaczcie, jaki tutaj stragan z owocami, z warzywami. A wy koty, co tutaj robicie? Co to za jakieś spotkanie? Mijam teraz kebab. To jest coś, co jest bardzo popularne tutaj w Rumunii. Jest tego naprawdę dużo. Do wyboru, do koloru. I obok mamy Five to Go. Czasami tutaj przychodzę na kawę. I jeszcze co? Oczywiście motor. Później pokażę Karimowi, bo Honda czerwona, ulubiona jego. I tam z tej kawiarni Five to Go taki pan siedział na ogródku i się patrzył, jak ja nagrywam, uśmiechał się. To nie jest takie, wiecie co, zbyt popularne, żeby tutaj ktoś chodził i vlogował. Ja praktycznie nie widziałem nikogo w Rumunii. Bardzo rzadko, bardzo rzadko. A jak to już był ktoś, to byli to zazwyczaj jacyś turyści. I tak to jest. Idę, zmierzam, już nie chcę tutaj do domu, oczywiście nie chcę przeciągać tego vloga, wystarczy. Mam nadzieję, że Was zainteresował. Będą się pojawiały dalej vlogtobery. Zobaczę, czy uda mi się w tym wytrwać. Chciałbym, jestem ambitny, jak sobie coś upatrzę w mojej głowie, no to tak ma być i po prostu te vlogi będą się pojawiały codziennie. Robię je wcześniej, żeby zawsze mieć jakiś temat, żeby coś pokazać, żeby to nie było po prostu zrobione na zasadzie takiej, no, że na sztukę tak zwaną. Nie, ma być tak, jak ja sobie to po prostu obmyślę, żeby ja oglądając to był zadowolony. Jeżeli ja będę, no to mam nadzieję, że wy także, co dacie wyraz w komentarzach, do których zachęcam, żebyście pisali. Oprócz tego zostawiajcie łapki w górę, no i oczywiście subskrybujcie nasz rodzinny kanał. Żegnam się z wami z Popeszti Lordeni. Wszystkiego dobrego wam życzę, zdrówka przede wszystkim. Mówię jak na imieninach. No i co, do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się, pa pa.